Moi drodzy, bardzo dobrze wiemy i to nierzadko z własnego, codziennego doświadczenia, że w dzisiejszych czasach jako ludzie jesteśmy zaangażowani w bardzo wiele spraw, którym oddajemy się na różne sposoby. I wynika to z naszych codziennych obowiązków, z naszych powołań, z naszej pracy, różnego rodzaju zainteresowań, zobowiązań, które na siebie wzięliśmy. Pewnie wynika to też z czasów, w których żyjemy, bardzo zabieganych, bardzo aktywnych. Ilość naszych prac oraz poświęconego czasu pokazuje tak naprawdę, co jest dla nas ważne, co się dla nas liczy. Wiedząc o tym, warto zrobić sobie rachunek sumienia, warto zastanowić się, przyjrzeć się, na co przeznaczam najwięcej mojego czasu, w co najwięcej wkładam mojego wysiłku i zaangażowania właśnie w ciągu dnia albo w ciągu tygodnia. Tym samym, jakie pragnienia zostają przez to zaspokojone. Mówię o tym, ponieważ, jak słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, Pan Jezus nasywa siebie chlebem życia, który potrafi zaspokoić nasze najgłębsze pragnienia. Chleb w rozumieniu biblijnym oznacza przede wszystkim pokarm codzienny. Gdy Pan Jezus mówi o sobie, że jest chlebem życia, to oznacza, że jest prawdziwym pokarmem zaspokajającym wszelkie ludzkie potrzeby. Z jednej strony te fizyczne, ale również te duchowe. Bo taki jest człowiek. Moi drodzy, żeby jeszcze lepiej to zrozumieć, podczas każdej mszy świętej jesteśmy świadkami wielkiego cudu, w którym chleb fizyczny, materialny, ten złożony z pszenicy, z ziarna i wody, staje się mistycznym ciałem Chrystusa, staje się chlebem na życie wieczne. I nawet jeśli to w jakiś sposób powątpiewamy, nawet jeśli w to nie wierzymy, czy naśmiewamy się z tego, Pana Jezusa to nie zraża, nie przejmuje się tym. Ale jak mówi w dzisiejszej Ewangelii, chce nam się dawać, chce przychodzić do nas właśnie pod postacią chleba, ponieważ On po prostu chce z nami być i zaspokoić każdy nasz głód i chce dla nas życia nie tylko tutaj na ziemi, ale życia doczesnego razem w Nim w niebie. Po to przyszedł.
Dla Pana Jezusa najważniejsza jest wola Ojca, który jest w niebie, ponieważ jak sam mówi, z nieba zstąpiłem nie po to, aby czynić swoją wolę, ale wolę tego, który mnie posłał. Chrystus właśnie po to przyszedł na świat, aby objawić nam miłość Pana Boga do człowieka, który nie odrzuci nikogo, kto do Niego przyjdzie, kto w Niego wierzy. On nikogo nie potępia, bo pragnie dobra i szczęścia każdego z nas bez wyjątku. Panie Jezu Chryste, chlebie żywy, przychodzę do Ciebie z wiarą i nadzieją, że mnie nie odrzucisz. Karm mnie zawsze tym chlebem, którym jesteś Ty sam, tak bym już niczego innego nie pragnął, tylko Ciebie, a dzięki temu miał życie wieczne. Amen.